Ostatnio zapoznawaliśmy się z różnymi systemami zarządzania treścią, które pozwalają nam tworzyć, organizować różne materiały i udostępniać je w sieci. Dzisiaj chciałabym Wam króciutko pokazać, w jaki sposób obsługujemy dwie, właściwie dwa przykłady bloga i stronę internetową, w jaki sposób wygląda zaplecze tej pracy. Będzie to bardzo krótka prezentacja, ponieważ każdy, kto spróbował chociaż raz stworzyć jakiegoś bloga czy prostą stronę internetową, wie, że tworzenie dzisiaj, w dzisiejszych czasach stron internetowych i blogów jest o wiele prostsze. Nie musimy znać zaawansowanego języka H T M L, żeby coś stworzyć, ponieważ korzystamy z gotowych szablonów przygotowanych właśnie w systemach zarządzania treścią. Zacznę od strony internetowej. Strony internetowej Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Borowni. To jest strona, którą zbudowałam dla swojej placówki. Jest ona zarządzana za pomocą Joomla. Zobaczcie, tak wygląda zaplecze tej strony. Po zalogowaniu się na odpowiednią stronę pojawia się cały panel administracyjny, w którym mogę dodawać kolejne elementy. Najważniejszym oczywiście po ustawieniach systemowych jest ta zakładka menu, gdzie dodajemy różne elementy. Na przykład zobaczcie główne menu, czyli main menu. Niech się zaloguje. Zobaczcie, to jest menu, w którym pojawiają się jakby odpowiednie przyciski. Mogę dodawać odpowiednie przyciski. Zobaczcie, strona startowa, przedszkole i teraz do przedszkola. Koncepcja, aktualności, rozkłady, grupy przedszkolne. Gdzie to się znajduje? To się znajduje tutaj, zobaczcie, przedszkole i poszczególne przyciski, aktualności, koncepcja, dokumenty, rekrutacja. Im więcej odnośników, tym bardziej to menu będzie rozwijane. Spójrzcie tutaj w to miejsce. Przedszkole, dokumenty przedszkolne. I tutaj mamy jeszcze możliwość wyboru. Zobaczcie, jak to wygląda w menu. Dokumenty przedszkolne i zobaczcie kolejny poziom, troszeczkę dalej przesunięty, to są właśnie kolejne pozycje menu. W ten sposób budujemy stronę, która wyświetla nam się tutaj. Oczywiście już inną kwestią jest przygotowanie grafiki, to jest zupełnie inna zabawa. Następnym, następne menu, które pojawiają się na mojej stronie, to są te zlokalizowane po lewej stronie oraz moduły, które wyświetlają różne odnośniki znajdujące się tutaj z lewej strony. W centralnej części strony znajdują się oczywiście artykuły, które segreguję w poszczególne kategorie. To jest następna zakładka artykuły, ja sobie tutaj przejdę. I teraz tworząc taki artykuł, kliknę na chwilkę utwórz.
Otwiera się edytor, w którym będę mogła teraz stworzyć artykuł wyświetlany na stronie internetowej. Napiszemy sobie próba, próba, ja go za chwilę usunę. E, oczywiście tutaj mogę edytować e, w taki sam sposób jak w Wordzie tekst, który wprowadzam. Następnie wybieram, przypisuję kategorię wcześniej utworzoną, ponieważ jest to zespół szkolno-przedszkolny, mam tutaj utworzonych wiele kategorii. Jeżeli go wyróżnię, to on będzie wyświetlany jako pierwszy i po prostu zapisuję. Następnie odświeżam moją stronę i zobaczcie, pojawiło się tutaj próba. Jeżeli ja tutaj będę dopisywać kolejne elementy i zapisywać, to właśnie w ten sposób po odświeżeniu, zobaczcie, pojawi się ten artykuł. Ja go oczywiście teraz usunę, żeby nie był widoczny, bo nie jest mi on w żaden sposób tutaj potrzebny, po prostu go wyrzucam. Następnym elementem są komponenty. Tutaj tych komponentów, czyli dodatkowych elementów, które możemy dorzucić do naszej strony w Joomla, jest bardzo dużo. Należy je pobrać i zainstalować. Na przykład Foca Gallery, czyli galeria, która działa sobie przy mojej stronie. Zobaczcie, po kliknięciu w galerię mam różne kategorie, w które mogę sobie wchodzić i wyświetlać zdjęcie. Zaplecze kategorii tej właśnie galerii wygląda w ten sposób, że mogę sobie tworzyć nowe kategorie, dodawać zdjęcia, udostępniać je, przypinać im różne tagi. Jest to dosyć skomplikowane, trzeba się tego nauczyć, często metodą prób i błędów. Bardzo dużo komponentów jest w języku angielskim, więc też jakaś podstawowa, podstawowa umiejętność posługiwania się tym językiem na pewno bardzo się przyda przy obsłudze tak rozbudowanej strony. Rozszerzenia. Rozszerzenia, czyli miejsca, gdzie możemy na przykład instalować nowe szablony, instalować nowe dodatki, nowe edytory tekstu. Tutaj w tym miejscu odbywa się bardzo, bardzo ważna rzecz. Również w rozszerzeniach mamy taki dział jak moduły. Moduły, kochani, to jest właśnie to, co wyświetla nam się tutaj z tej lewej strony. Zobaczcie, na przykład odnośnik do mojego bloga, do dziennika, do jakiegoś projektu. Po kliknięciu, zobaczcie, jesteśmy przeniesieni na stronę na przykład Bohateron. O, akurat tutaj ona nie działa. No ale spróbujmy przejść do Alfanetu. O, i tutaj sponsor naszej szkoły, tak, Alfanet, zostajemy przeniesieni do tej strony. Te moduły właśnie dodaję tutaj. Zobaczcie przykład takiego jednego modułu.
Jest grafika wczytana, jest wczytane łącze, czyli to, gdzie ma nas przenieść po kliknięciu w ten moduł. Wybiera się pozycję danego menu, można rozpocząć i zakończyć publikację automatycznie. I w ten sposób, dodając kolejne elementy, budujemy taką stronę. To jest akurat Joomla, więc system, który potrafię obsługiwać dosyć biegle i właśnie na jego podstawie buduję strony internetowe. Zdecydowanie prostszym systemem obsługi treści jest na przykład WordPress, czyli typowo przygotowany do tworzenia blogów. Ja akurat korzystam z Bloggera. Nie typowo z, ze strony WordPressu, ale z Bloggera, ze względu na to, że jest on powiązany z kontem, z kontem Google. Dzięki temu nie muszę pamiętać miliona haseł, a wszystkie elementy, które dodaję, wrzucam, mam jakby powiązane bezpośrednio z moim dyskiem w chmurze, nie muszę się tutaj bez przerwy przelogowywać. Mam, w ogóle korzystam z konta Google, z poczty Gmail, to wszystko trzymam w chmurze, dlatego jest to dla mnie bardzo wygodne. Oczywiście są plusy i minusy korzystania czy z WordPressa, czy z Bloggera. Natomiast ja ze względu na, na, na to, że mogę korzystać z wielu elementów już udostępnionych, korzystam sobie z Bloggera. Mojego bloga już świetnie znacie, wiecie, że składa on się z rozbudowanego z lewej strony menu podzielonego na klasy, gdzie udostępniam Wam lekcje, oraz tej głównej strony, gdzie można pisać posty. Zaplecze Bloggera wygląda dużo prościej, przyznacie, niż zaplecze Joomli. Zobaczcie, to jest zaplecze Joomli, gdzie tutaj bardzo dużo rzeczy trzeba wiedzieć, co zrobić, gdzie kliknąć i żeby przez przypadek czegoś po prostu nie popsuć. Jest to strona postawiona na płatnym serwerze z wykupioną prywatną domeną, w związku z tym jest to dosyć duża odpowiedzialność obsługiwać taką stronę. Natomiast na Bloggerze jest o wiele prościej. Zobaczcie, że menu jest bardzo czytelne tutaj z lewej strony. Nie jest tak rozbudowane jak tutaj, że mamy naprawdę mnóstwo różnych odnośników, w których musimy się orientować. Pierwsza rzecz to posty. Posty, czyli to, co pojawia się tutaj w tym głównym, głównym elemencie naszej strony. Po prostu dodajemy sobie nowy post i on nam się tutaj będzie wyświetlał. Najzwyczajniej w świecie każdy dodany post będzie się pojawiał tutaj. Oczywiście klikamy sobie wtedy przycisk nowy post. Ja Wam to pokażę, również zrobię jako próba. Próba.
Ok, i teraz opublikuj. Potwierdzę i odświeżę moją stronę. Zobaczcie, pojawił się najnowszy post próba. Kiedy sobie w niego kliknę, to mam dokładnie to, co napisałam. Oczywiście mogę sobie tutaj edytować za każdym razem mój post. Mogę dodawać na przykład filmy, mogę dodawać również grafiki. Przesyłamy je na przykład z pobranych grafik na swoim komputerze. Na pewno coś tutaj się znajdzie. O, jest jakiś misiu. Otwórz bardzo intuicyjnie i po prostu go wybieramy. Zobaczcie, że mogę go sobie edytować w ten sposób. Mogę również na przykład wstawić film z YouTube'a. To są akurat moje filmy, które są przesłane, ale możecie też sobie wyszukać. Nie wiem, czy mi się coś znajdzie. O, jest. I wybieramy. Zobaczcie, ten filmik się tutaj pojawił. Aktualizujemy, odświeżamy główną stronę i wszystko, co wstawiliśmy, pojawia się na naszej stronie. Bardzo ciekawym elementem jest również osadzanie czegoś na swojej stronie internetowej. Żeby coś osadzić, trzeba już znać kod H T M L. I teraz mm, na przykład wejdziemy sobie na taką fajną stronę Learning Apps. Learning Apps. I teraz wybiorę sobie dowolną aplikację stworzoną na jakiejś części mowy. I teraz zobaczcie, osadź. I tutaj znajduje się kod H T M L, który należy skopiować, dlatego tak ważne są skróty klawiszowe kontrol C, kontrol V. I teraz zobaczcie, tutaj przełączamy się na widok H T M L. I teraz widzicie ten kod, który świetnie znacie, bo również tworzyliście swoje strony internetowe w języku H T M L. I znacie już te nawiasy kątowe, wiecie, że tutaj są różne elementy. Ja sobie wstawię go na końcu, kontrol V i wrócę do widoku tworzenia, czyli dla, dla mnie o wiele prostszego widoku. Zobaczcie, ta aplikacja się tutaj wstawiła. Zaktualizujemy i odświeżymy. Zobaczcie. I ona się wczytuje. Jest na naszej stronie, nie muszę sobie wchodzić na zupełnie inną stronę. Ona jest osadzona, włożona w środek naszej strony i w tym momencie mogę sobie e, bawić się tutaj e, na przykład w jakąś grę. Czyli oprócz tego, że sami możemy pisać teksty, możemy wrzucać zdjęcia, grafiki, to możemy również coś osadzać na stronie. Oczywiście to samo możemy robić w Joomli, z tym, że wymaga to już o wiele większej wiedzy i umiejętności. Tutaj to działa bardzo intuicyjnie. Usunę, bo nie jest mi potrzebny ten post.
Kolejna rzecz, kochani, tutaj w tym miejscu na zapleczu możemy sobie sprawdzać statystyki, możemy sprawdzać komentarze, które pojawiły się na naszej stronie. Możecie sobie to powiązać również z Google AdSense, czyli z zarobkami. Każde kliknięcie w reklamę generuje jakiś zarobek. Tutaj jest coś dla mnie bardzo ważnego, ponieważ to są właśnie strony, te wszystkie strony z waszymi pracami, które publikuję. Na przykład za chwilkę będziemy pracować w Swayu i tutaj przygotowałam sobie już artykuł dotyczący tego Swaya, ale w tym miejscu właśnie tworzę dla Was wszystkie elementy, które pojawiają się tutaj z lewej strony. No i coś bardzo ważnego, czyli układ. Tutaj zobaczcie, pojawia się pasek boczny, czyli to, co jest tutaj z boku. Tutaj sobie możemy dodawać, to się nazywa gadżetami. I możemy sobie dodawać kolejne gadżety, które się pojawiają. U mnie to są właśnie te strony, które podzieliłam, przypisałam dla różnych klas. Tak samo możecie sobie ustawiać, co się ma pojawiać w głównym obszarze, w nagłówkach, w stopkach. Kolejną prostą rzeczą jest wybór motywu. Macie co prawda ograniczoną możliwość wyboru motywów na Bloggerze. Na WordPressie jest ich znacznie więcej, ale na pewno coś sobie tutaj wybierzecie i taki gotowy szablon się zaczytuje, wy tylko go modyfikujecie i wrzucacie odpowiednie elementy. Natomiast jeżeli chodzi o grafikę, która znajduje się na stronie szkolnej, czyli tej zarządzanej w Joomli, to tutaj niestety, ale wszystkie grafiki trzeba najpierw samodzielnie przygotować, a następnie wczytać do szablonu, czyli trzeba w kodzie H T M L znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie znajdują się grafiki, a następnie je zaczytać i udostępnić. Jest to już skomplikowana, skomplikowana czynność, której trzeba się naprawdę nauczyć. Także możemy stworzyć sobie takiego bloga. Blog jest oczywiście darmowy. Domenę, którą tutaj mamy, jest również darmowa, bo ona ma zaczytany ten blogspot. Mogłabym sobie wykupić samodzielną domenę i połączyć ją. Natomiast no nie, nie widzę takiej potrzeby. Jeżeli chodzi o stronę szkolną, ona jest postawiona na serwerze home. Szkola borowna kropka p l jest to domena, która jest już wykupiona, opłacona i również miejsce na serwerze. Wymaga już to większych umiejętności. Natomiast blogery czy WordPressy są darmowe w większości do tworzenia i o wiele prostsze, jeżeli chcemy spróbować właśnie przygody z tworzeniem jakiegoś bloga.